Dlatego tutaj słuchajcie, przed sobą tu jest wyrobnik soi. Te, te pięć odmian jest wybrane z grupy trzydziestu odmian. I po to są właśnie te doświadczenia, żeby wy jako rolnicy, jeżeli będziecie chcieli skorzystać z naszych upraw drzewowych, z naszych zaleceń, możecie sobie wybrać i wiecie, że jak zasiejecie te odmiany, na pewno wam dadzą plon. To są, to są takie, można powiedzieć, takie liderki, bo przy wyborze odmiany na listę odmian zalecanych sugerujemy się przede wszystkim plonowaniem. Bo plon dla rolnika jest najważniejszy. Tak, cześć. I tak jak w naszym rejonie, bo to jest z dwa tysiące szóstego roku ten program prowadzony, okazuje się, że w naszym rejonie najlepiej sprawdzają się odmiany, które średnio wcześnie. Chodzi o przebieg pogody, nie musi być znowu znacznie zimniej, na przykład dla
U was trwają.
Żniwa zaczynają, żniwa są wykonywane od wczesności odmian, czyli te, które są najwcześniejsze, zbierane są wcześniej, to może być koniec sierpnia. Ostatnie odmiany można zbierać w listopadzie, w zależności od przebiegu pogody. Jeżeli będzie dużo deszczy na jesieni, ona nabierze dużo zielonej masy i będzie bardzo długo stała na polu.
Mhm. A plonowanie jak jest?
W zależności też od roku, trzy tony, cztery, ale może i być i tona. W zależności od odmiany i jaki będzie przebieg pogody.
Mhm.
Ona musi mieć dużo wody, bo nawozów to dużo nie potrzebuje, bo azotu to praktycznie w ogóle. Nawozy dolistne, minera-, te, Boże, wieloskładnikowe.
Mhm.
A tak ona nie jest wymagającą rośliną. Utrzymać w zakwaszczeniu, no a później już na pogodę nie mamy, nie mamy wpływu. Dlatego ludzie się zniechęcają do uprawy soi, bo No bo przychodzi listopad, a ona stoi na polu. Później zbierają mokre, nie mają suszarni, a mokrej nikt nie odbierze.
No właśnie, to jest problem. Mhm.
Kukurydzę mokrą skupy skupują, soi nie.
Tak. Czyli, czyli tutaj w naszych warunkach soja wymaga dosuszenia, tak?
Do suszenia i na nasz teren zalecane są, znaczy tu na teren południowej Polski, yy, średnio wczesne i późne odmiany.
Tak to rozumiem. Mhm. Dobra, dzięki.
Bo yy, bardzo wczesne za wcześnie zasychają, nie mają tego plonu, bo, jest, yy, bo one szybko rosną, jako bardzo wczesne, szybko zasychają u nas i plonu nie ma, więc najlepiej się opłacają te średnio wczesne i późne.
Mhm. A jeszcze dopytam, tutaj w rejonie Słupi uprawiana jest soja? Tak jakoś nie, słabo, nie? U nas.
Nie, było w okolicach Włoszczowy, w zeszłym roku pan czterdzieści hektarów uprawiał, zniechęcił się właśnie przy zbiorze i w tym roku nie zasiał w ogóle.
Mhm.
Także to jest dość skomplikowana roślina, bo zachwaszczenie, najpierw wschody, żeby, bo ona musi być w ciepłą ziemię zasiana. To jest bardzo ważne, żeby się nie spieszyć z wysiewem, tylko musi być ciepła, nagrzana ziemia.
Mhm.
No i później jakby zalało, zaschnie, to jest bardzo delikatna roślina, ma problemy z wyjściem.
A szkodników naturalnych soi u nas chyba za bardzo nie ma w tej chwili, nie?
Nie, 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 tu raczej nie.
A choroby?
Yy, choroby też, yy, gołębie, no to tak, ale, ale yy, chorób też raczej nie ma.
Mhm. Dobra, dziękuję.
No żebyście byli w Świętokrzyskim, to byśmy już u was założyli, bo teraz no, chcemy zrobić coś w Szelowie. Na Biedronce.
Jaka to jest odmiana? Tu jakaś tabliczka. Tadeusz. Tadeusz, Tadeusz, to właśnie. Tadeusz. Może tak to?
No tutaj, gdzie tu jeszcze do kłosa? No, wyjdzie. Wyjdzie, bo wiadomo, że wyjdzie. Widzicie, i to chodzi o wczesność odmian. Nerkawa jest wcześniejsza od tej, co tam, co tamte powiedzieli. Akcja jest taka średnia. To też jest ważna informacja dla rolnika, bo chodzi o zbiór. I tutaj też zrobiliśmy gdzieś te tabliczki ponaklejane, tu w każdym gatunku rośliny uprawnej ma. Tak jak mieliśmy numerki, nie było wielu napisanych, tu był numerek. To jest ród hodowlany. I on w trakcie, bo trzy lata musi być ród hodowlany badany, żeby był zarejestrowany. To jest prawidłowe uprawianie, prawidłowe plonowanie i należy Równie zdarza się tak, że, że ten ród z grupy wczesnej będzie przeniesiony przy rejestracji do grupy tardiwej. To się też zdarza. W większości stosuję firmy Adop, bo no, to sprawdzone mam. Po prostu stosuję preparaty sprawdzone w gospodarstwie. Jeżeli coś wyjdzie na doświadczeniach gruntowych, że coś faktycznie bardzo dobre, więc wtedy kupuję sobie, żeby zastosować. Ale
I zbierać się kiedy?